Cześć Wam, moi drodzy. Dzisiaj będzie spacerówka dwukierunkowa. Bardzo często pytacie, żebym zaproponowała Wam jakieś spacerówki dwukierunkowe, ponieważ zależy Wam jeszcze na tym kontakcie wzrokowym ze swoim dzieckiem, na tym, żebyście mogli go obserwować. Dlatego siedzisko powinno być w Waszym kierunku, a potem z możliwością przekręcenia w drugim kierunku. Mam dla Was dzisiaj właśnie do zaproponowania takie rozwiązanie, rozwiązanie od marki Carrello Model Ultra. Marka Carrello pojawiała się już u mnie na kanale, w moich filmach mogliście zobaczyć od nich spacerówki jednokierunkowe, to było Carrello Bravo. W tej chwili mają już w swoim asortymencie nowszą wersję Carrello Bravo Plus i jeszcze nowszą Carrello Bravo S L. Także dzisiaj Ultra jako spacerówka dwukierunkowa. Myślę, że zainteresuje te osoby, które chcą wózek do końca użytkowania. Właśnie Ultra jest do dwudziestu dwóch kilogramów. I możliwość przenoszenia tego siedziska i wpinania go w drugą stronę da Wam więcej możliwości wykorzystania tego wózka. Oczywiście możecie ten model w internecie zobaczyć również w wersji z gondolą, bo taki też występuje, ale my dzisiaj skupiamy się na spacerówce. Model Ultra moim zdaniem jest w dosyć atrakcyjnej cenie, a ta cena zawiera jeszcze akcesoria. Będzie to moskitiera, którą wykorzystacie w okresie letnim. Folia przeciwdeszczowa oczywiście na cały rok ochroni Wasz wózek i Wasze dziecko przed deszczem. No i jeszcze coś na okres chłodniejszy, jesień, zima, zakładana osłonka na nóżki z przodu. Myślę, że takie akcesoria w tej cenie to chyba duży plus. Wózek ten posiada rączkę teleskopową, także wydłużamy ją w zależności od naszych potrzeb. Naprawdę ma bardzo duży zasięg. Ja przy moim metr siedemdziesiąt dwa plus jeszcze jakieś wyższe buty mam naprawdę wysoko tą rączkę, nawet za wysoko i sobie ją e, obniżę. Mamy też wysoko oś, co ułatwi wysokim osobom prowadzenie wózka. Na środku hamulec z wygodną obsługą. I patrzmy, tutaj pojawiły się sprężyny. Te sprężyny oznaczają, że będziemy mieć amortyzację. Nie jest jakaś super miękka, ale wystarczy do prowadzenia po większości terenów. Jeszcze koła, duże koła żelowe z bieżnikiem, więc tutaj na pewno będzie się świetnie prowadził, nawet zimą, jeżeli mamy jakieś śliskie chodniki. Takie koła zawsze się spiszą. Wspominałam już, że to siedzisko jest z udźwigiem do dwudziestu dwóch kilogramów. Tutaj na środku mamy pas krokowy, który oczywiście zapobiega, żeby nasza pociecha nam chciała wyjść z tego wózeczka, jeżeli tutaj może na przykład nie są zapięte pasy. Jest też rączka uchylana z takim obrotem do wygodnego wkładania dziecka. Pasy pięciopunktowe, oczywiście możemy je wydłużać i skracać.
w, tak jak potrzebujemy i mamy też możliwość przestawienia wysokości szelek. Podnóżek regulowany jest tutaj w kilku pozycjach, na dole jest ekoskóra, łatwe utrzymanie w czystości, no i jeszcze stopień, po którym Wasze dziecko może swobodnie wejść nawet samodzielnie do wózka. Szerokość siedziska to trzydzieści centymetrów. Wysokość oparcia nieco Was zaskoczy, ponieważ taka mamy wysokość startową, a ten wózek rośnie. Więc tutaj do końca oparcia już mamy pięćdziesiąt centymetrów, a przy budce wysokość uzyskana to jest około sześćdziesiąt centymetrów, więc ten wózek będzie rósł z Waszym dzieckiem. Właśnie z tyłu znajduje się system, którym będziemy regulować, podnosić i obniżać budkę. Z tyłu również znajdują się dziurki wentylacyjne. U góry z tyłu znajduje się również przycisk do regulacji oparcia. W tym wózku mamy trzy poziomy, czyli poziom siedzący, średni i całkowicie leżący. W pozycji na leżąco długość tutaj całkowita tego siedziska to jest dziewięćdziesiąt centymetrów. W górnej części znajduje się suwak, poprzez jego odsunięcie mogę powiększyć tą budkę o jeden bardzo duży panel. Dodatkowo u góry jest okienko, ono jest tutaj zafoliowane, więc możecie nawet w trakcie deszczu obserwować, co dzieje się w środku w waszym wózku. Zajrzę jeszcze do kosza. Mamy tutaj dodatkowe powiększenie, ono jest tutaj na magnesy, więc sprawnie się zamyka, jest bardzo duży na całej rozciągłości ramy, udźwig do trzech kilogramów, a tu jeszcze taka dodatkowa kieszonka na jakieś drobiazgi, żeby nam tutaj nie latały w tym koszyku. No i szybkie przyciągnięcie na magnes, sprawnie to się zamyka. Ja lubię, jak takie wózki mogą się też bardzo sprawnie składać. Ten przetestowałam, tak właśnie sprawnie się składa. Nawet poradziłabym sobie tutaj jedną ręką. Najważniejsze, najpierw składamy sobie siedzisko do góry. Na dole znajdują się przyciski do składania całej konstrukcji, więc naciskam za pomocą rączki, dźwigam tą konstrukcję do góry. Wózek może również stać samodzielnie po złożeniu w formie takiej walizki. Waga tego wózka to dwanaście i pół kilograma. A teraz test, jak ten wózek składa się z siedziskiem w drugą stronę. Czyli szybko zmieniam pozycję siedziska w drugą stronę i teraz składamy siedzisko i znowu za pomocą jednej ręki dźwigam i mam złożony wózek do pozycji walizki. Jeśli zainteresowała Was ta opcja spacerówki z siedziskiem w dwóch kierunkach Carrello Ultra, to oczywiście możecie zadawać więcej pytań. Wrzucam też również linki pod filmem. I tyle. Dziękuję bardzo. Obserwujcie kanał, bo tam zawsze wskakują jakieś nowości. Cześć!